Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do piątego odcinka z serii Stubbs the Zombie. Tak więc zaczynajmy.
Dołącz do nas! Na ramię broń! Walcz u boku nieregularnych oddziałów stanu kwakrów! Skopaliśmy dupę Hitlerowi! Skopiemy i czerwonym ożywieńcom! Kto jest ze mną?
A jego żona mówi, to nie świnia, to kaczka.
Handlowej w Utopianach. Kolekcje przyszłości, cena przeszłość.
A farmer na to, nie mówiłem do ciebie. <laughs>
Nie łapię.
To dlatego, że jesteś durny.
Handlowej w Utopianach. Specjalnie dla Was szeroka gama futurystycznych gadżetów, innych takich.
Co to było?
Witamy w galerii handlowej w Utopianach.
Dobra, no to spróbujemy się tutaj schować. Jak możemy zauważyć, jest to nowy typ przeciwników. Myślę, że do tego typu przeciwników najłatwiejszym sposobem na ich pokonanie będzie po prostu użycie rączki, mi się wydaje, i przejęcie umysłów nad jednym z nich.
Widz, ktoś mi wlazł do łba!
Zabijamy go po prostu. Mocna broń, jak możemy zauważyć, jednym strzałem padł,
Porwali byli jednego z naszych.
ale tak samo i on również szybko padł. No dobra, to wychodzimy w takim razie na ulicę
Zombie! O ta! Gdzie się podziała moja ręka?
i próbujemy tutaj ich zabić. O kurczę, na budynkach tutaj są, na dachu. No ich tutaj nam się nie uda jakoś zdjąć. Będzie trzeba ich wyeliminować może za pomocą rączki, bo inaczej no to się po prostu nie da.
Szeroka gama gadżetów, device'ów, innych takich. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Tutaj najlepiej wydać swoje pieniądze. Tylko u nas najlepsze ceny w całych Utopianach. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Po co masz stać na zewnątrz w palącym słońcu? Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Centrum handlowym, jakiego świat dotąd nie widział. Wpadniesz tylko skorzystać z toalety, a zostaniesz, by skorzystać z niewiarygodnych okazji.
No i wyszły tutaj kolejne posiłki.
Ogólnie ten typ przeciwnika ma taką fajną czapeczkę.
Kolekcja przyszłości w cenach z przeszłości.
Szybki flaczek.
Zapraszamy do środka na wielkie zakupy. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Specjalnie dla Was szeroka gama futurystycznych gadżetów, bihajstrów i innych takich. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Tutaj najlepiej wydasz swoje pieniądze. Tylko u nas najlepsze ceny w całych Utopianach. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Specjalnie dla Was szeroka gama futurystycznych gadżetów, bihajstrów i innych takich. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Centrum handlowym, jakiego świat dotąd nie widział. Wpadniesz tylko skorzystać z toalety, a zostaniesz skorzystać z niewiarygodnych okazji.
O, i jak możemy zauważyć, trafili w rączkę.
Witamy w galerii handlowej w Utopianach. U nas twoje pieniądze są warte więcej.
Wystarczył jeden strzał
Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Po co masz stać na zewnątrz w palącym słońcu, kiedy najlepsze okazje czekają wewnątrz?
i już po niej.
Zapraszamy do nas na zakupy. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Kolekcja przyszłości w cenach z przeszłości. Zapraszamy do środka na wielkie zakupy. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Centrum handlowym, jakiego świat dotąd nie widział. Wpadniesz tylko skorzystać z toalety, a zostaniesz skorzystać z niewiarygodnych okazji. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. U nas twoje pieniądze są warte więcej, dużo więcej. Witamy w galerii handlowej w Utopianach.
No i jeszcze więcej ich wyszło.
W słońcu, kiedy najlepsze okazje czekają wewnątrz.
Teraz szybka rączka.
W galerii handlowej w Utopianach. Tutaj najlepiej
I przejmijmy tutaj nad kimś kontrolę.
ceny w całych Utopianach. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Specjalnie dla Was szeroka gama futurystycznych gadżetów. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Tutaj najlepiej wydasz swoje pieniądze.
Okej. No kurczę, niestety nic nam się nie udało nim zrobić.
Tylko u nas najlepsze ceny w całych Utopianach. Utopianach.
Bardzo szybko zabili
Warte więcej. Witamy w galerii handlowej
naszą przejętą osobę.
w cenach z przeszłości.
Spróbujmy się za tymi filarami jakoś ukrywać.
Witamy w galerii handlowej.
I jak są blisko, to do nich po prostu będziemy podchodzić.
Szeroka gama bihajstrów i innych takich. Witamy w galerii handlowej w Utopianach. Po co masz stać na zewnątrz w palącym słońcu, kiedy najlepsze okazje czekają wewnątrz?
No kurczę, nie jest to proste.
Zapraszamy do nas na zakupy. Witamy w galerii handlowej w Utopianach.
Dobra, zrobimy szybki bieg po prostu do miejsca, gdzie mamy dojść.
Tutaj najlepiej wydasz swoje pieniądze. Tylko u nas najlepsze ceny w całych Utopianach. Witamy w galerii handlowej w Utopianach.
Teraz troszkę się jeszcze zregenerujemy. Kilka głębszych oddechów. No i możemy iść dalej. Dobra. Tu na nas strzelają, kurczę. Szybko spróbujmy ich obezwładnić. No i idziemy tutaj do góry, nie?
Mózg!
Dam ci w
Zęby! W mojej pięknej główce!
Naprawdę, ich tutaj jest teraz bardzo dużo.
Muszę sobie przypudrować nosek!
I gdzie my tutaj mamy tak naprawdę teraz dojść? Dobra, widzę tam jakąś otworzoną bramę.
Potrzebuję męskiego ubrania, a mówiąc ubranie, myślę garnitur.
To kierujemy się tam.
A drugi będziesz mógł nabyć za jedyne 95% sugerowanej ceny detalicznej.
Jakieś telewizoreczki.
Chcesz nowy zestaw kina domowego? Mówi. Zajrzyj do City, bo mają tam świetną ofertę na kolorowe telewizory.
Kolońskich oraz mnóstwo nowinek ze świata zagranicy. Tylko dziś kup flakonik męskiej wody En Garde albo damskiej.
I idziemy wyżej.
Muszę sobie przypudrować nosek!
Takie rzeczy nie miały się dziać w utopianach.
No i tak samo jak piętro niżej, tutaj również jest taki
Drogie panie, każdy z nas wie, co znaczy pragnąć bekonu.
balkonik okrągły, na którym jest dużo przeciwników.
Ale wiemy też, jak ciężko jest utrzymać smukłą sylwetkę. Dlatego powstał Lady Bacon Hut, gdzie można dostać wspaniały zestaw z aromatycznym bekonem w małych porcjach, specjalnie dla współczesnej kobiety.
To szybko się musimy ich pozbyć.
Lady Bacon Hut w galerii handlowej Utopianach.
Przy okazji szukając dalszego
Ulala! Wstąp do perfumerii Mogul. To u nas najnowsze trendy wśród perfum lub
wejścia.
No chodź tu, zombie!
To jest po prostu chore! Au, au, au! Ciao, ciao! Widzę zombiaka! O Boże! Nie chcę tak! Muszę sobie przypudrować nosek! Czyżbym widziała, że ktoś zeżarł komuś mózg?
Tam jest coś otwarte, ale to był... Stamtąd my przybyliśmy. To kurczę... Na razie wszystko jest zamknięte. Chyba musimy jeszcze poszukać, czy nie ma tutaj żadnych przeciwników i wtedy coś może się otworzy.
Trzeba było słuchać matki i wstąpić do klasztoru.
Dobra, tam coś jest.
Świat jest pełen niebezpieczeństw, synu. Nie posyłaj tam swojego dziecka.
Nie przegap wielkiej wyprzedaży z okazji otwarcia sklepu z bielizną Fujarka Fauna. Mamy całe półki pełne niezbędnych części garderoby. Jeśli jesteś kobietą, która musi się tak ubierać, Fujarka Fauna ma dla ciebie wszystko, czego potrzebujesz, żeby ubrać się
No to wchodzimy tutaj do środeczka i idziemy jeszcze wyżej.
Pachnie bekonem. Czy to śniadanie lunch? Dlaczego ja? Wykończ go! Będę w ciężarówce!
Mam talerz w głowie.
Raczej będzie to teraz trudny przeciwnik, jest to pewnego rodzaju boss. Jak widzimy, jest on dużo masywniejszy, większy oraz posiada piłę motorową. No to musimy jakoś się do niego dobrać, co nie będzie raczej proste. Spróbujmy tutaj użyć swoich przyjacieli. W niczym oni nam nawet nie pomogą, jak jednym ciosem on może ich tutaj zabić. Przez przypadek rzuciłem tutaj rączką. Kurczę, a nie chciałem. Jeden po prostu cios i po naszych kolegach. No, kurczę, to troszeczkę średnio nam idzie tutaj. Będziemy musieli go atakować i uciekać, troszkę się zregenerować i tak cały czas będziemy po prostu robili. Jakiś flaczek sobie tutaj, który nic mu kompletnie nie robi. To wchodzimy tutaj do środeczka. Ogólnie są tutaj takie okrągłe biureczka. To będziemy się po prostu gonić naokoło, nie? W międzyczasie jak będzie mi się regenerowało życie. O, idealny moment, aby mu wyrwać rękę. No dobra.
To będzie
Kilka razy niech dostanie z tej rączki. O kurde.
Wiwat masowy mord.
Trzeba uciekać. Nawet jak mu urwaliśmy rękę, to cały czas jest w dobrej formie i próbuje nas tutaj dorwać.
To ci się nie spodoba. Zróbmy ognisko. To boli.
Jest on bardzo wytrzymały.
Nie uciekniesz mi. Hej, ja!
O!
Jeszcze cię dorwę.
Fajne kombo tutaj wleciało.
Gej! Dziś wieczór jemy mięso.
No i uciekamy znowu.
Przemielę cię na pasztetową. Potnę cię! Zabiliśmy wszystkich! To będzie bolało.
Kurczę, jeszcze kilka okrążeń musimy zrobić, się zregenerować jeszcze raz. Ale to już tutaj raczej z górki nam pójdzie, bo on no, jest już bardzo obity.
Co powiesz na to? Wiwat masowy mord! To ci się nie spodoba.
Kurczę, jeszcze musimy troszkę wchodzić.
Oddam ci! Przerobię cię na paszę dla owiec. Hej, ja! Zabiliśmy wszystkich! Jej! Za to ci się nie spodoba. Zróbmy ognisko.
W końcu udało się.
Mój mózg.
Te osły były tu już dość długo. Najwyższy czas wysłać ich z powrotem na farmę. Dalej no, stary Otis się śpieszy. Wiem, że mnie nie zawiedziesz, stary, wierny żelazny rumaku.
Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!